Dzień doberek. Dzień doberek. Ogłaszam, że rozpocząłem akcję Lipa. Jadę do Romana, ma dla mnie jakąś lipę. Właściwie nie dla mnie, tylko dla moich pszczół. Będę ją wykopywał, przesadzał. Także bardzo pożyteczny weekend. A to, że tam mam jakąś wędkę z tyłu flagmana, to totalny przypadek i Shimano chyba też tam jakaś jest. Całkowity przypadek. Może w wolnej chwili, jak się zmęczę przy lipie, to coś porzucam. A wiozę jeszcze coś właśnie, wiozę coś jeszcze dla Romana. Na razie wam tego nie pokażę. Romanowi też tego tak nie pokażę. Po kryjomu to umieszczę w jego kuchni. Zmieniam was. W jego kuchni. Mam nadzieję, że się zorientuje. Jest to coś, o czym pewnie wielu z was marzy, ale nie wiem dlaczego mało kto chce się do tego przyznać. Także cichosza. Poczekam, aż może wszyscy pójdą spać i to zaniosę. Oczywiście pokażę, o co chodzi. Ja mknę, nie będę długo tutaj pieprz 3 po 3 w drogę po lipę. <laughs> Na razie.
No i tego wieczoru dojechałem do Romana. Zapuścił mi serial, o którym już słyszałem co nieco. Obejrzeliśmy Breslau i obejrzeliśmy wszystkie 8 odcinków, poszliśmy spać po 4:00. A rano trzeba było wstać. A zaczęliśmy od wizyty na kiermaszu firmy BRUBECK. Trochę termoaktywnej odzieży, skarpet. Każdy coś tam dla siebie znalazł. Pudełeczko się powoli wypełniało, bo rzeczywiście ceny były świetne. No i my już po zakupach, kartonik pełny, trochę różnych gadżetów na zimę, w sam raz. I w drogę. Patrzcie na ten patent. Prawie jak z Jasia Fasoli. Trzeba to będzie podejrzeć, bo Pieron wie, co we francuskich autach drzemie. Widzicie, gdzie zmierzamy? Właśnie, trochę offroadu. No ale to tak nawigacja nas niestety pokierowała. Trochę przez las, znowu przez las i później jakiś tam asfalt się trafił. Zmierzamy oczywiście do łowiska Rokitnica.
Piękne miejsce, świetne, tyle łowisk, że każdy znajdzie coś dla siebie. Patrzcie na to, jaka inwestycja. Po prostu nie możemy się już z Romanem doczekać, aż to wszystko będzie hulać. Wyspy porobione, przygotowane. W przyszłym roku możliwe, że już będzie można łowić nowe łowisko federowe. Zaraz wam pokażę, jak ono wygląda. Pomachaliśmy trochę wędkami. Próbowaliśmy na różnych wodach, bo w sumie mieliśmy pozwolenie na skorzystanie z kilku łowisk, ale powiem wam, że no, szału nie było. I kolejne próby, które nie przyniosły żadnych rezultatów. Nawet widzicie, nawet modlitwy nic nie pomogło. Ostatni rzut oka z góry na to piękne miejsce, a na końcu jeszcze zobaczycie, jak z góry wygląda cała ta inwestycja, całe nowe federowe łowisko, które wkrótce powstanie. Słońce zaczęło już odpuszczać i my też odpuściliśmy. Trzeba wracać.
Hej, dochodzi godzina 1. Zmierzam do kuchni umieścić coś, o czym marzy wiele osób. Chwila. Gdzie to światełko? O, jest, dobra. Na lodówce, tylko cicho. Roman chyba śpi. Ciekawe, czy zauważy. Każdy by takie coś chciał, ale cicho. Ciekawe, kiedy się kapnie. Dobranoc. No i nastał kolejny dzień. Postanowiliśmy zwiedzić Kościerzyn. A w nim Kościerzyński Dzień Ziemniaka. Impreza, na której, jak widzicie, i ciężki sprzęt się miał okazję zaprezentować, i lokalni przedsiębiorcy. No i patrzcie, pszczelarze, handlarze i jak to wiadomo na takich kiermaszach wszystko jest do kupienia. Powiem wam, że jak się przyjrzałem na rodzaje miodów, to chyba mi brakowało tylko miodu z frezji, bo tak to były chyba wszystkie. Chociaż nawet mogłem przegapić tą frezję. Pieron wie, <laughs> może i tam była. Swoje miejsce również mieli lokalni ogrodnicy. Zajęli naprawdę kawał parku i można było znaleźć coś ciekawego. A z tego co widzieliśmy, no to zainteresowanie było niezłe. Koszyki wiklinowe oraz ceramika. No właśnie, chyba trochę skłamałem, że ryb nie było. Były ryby. Patrzcie, jaki łowca. Patrzcie, co upolował. No oczywiście fota, wyciągnięte ręce, żeby rybka była jak największa. I mamy to. O, i jest elektryczne wiadro nawet do kupienia. I pani, która chrzani wszystko. No i oczywiście ziemniaka nie mogło zabraknąć na dniu ziemniaka. I patrzcie, co tutaj wojskowi nam zaprezentowali. Jaki kamper. No po prostu na ryby byłby idealny. Kolory takie, że PZW by nas nie znalazło w krzakach.
Oj, powiem wam, to pachnie, to pachnie nawet przez monitor. Dzieciaki też miały swoją zabawę, a my w drogę. Nie odpuszczamy, próbujemy. Może uda się coś złowić, no. Trzeba próbować. Jechaliśmy, jechaliśmy i jechaliśmy i dojechaliśmy. A tu miejscówki zajęte. Miejsce urocze, pogoda nawet dopisała, a ryba nie. Co zrobić? Wracamy. Przecież czas na lipę. Ale powiem wam, zazdroszczę Romanowi tych alej lipowych. Kilometrami się ciągną. Moje Zośki to by chyba zwariowały ze szczęścia. No i co? No, na rybach nie wyszło, ale mam nadzieję, że chociaż lipa wyjdzie. Biorę się za drzewko.
Kurde, Roman, jakżeś mi pięknie wydłubał to drzewo. A drzewo już spakowane. O jasny gwint. Ma przed sobą 200 kilometrów i nowy rozdział w życiu. <laughs> Będzie cieszyć moje pszczoły. Jednym słowem, Roman, nie ma lipy.
Nie ma lipy.
<laughs> Nie ma lipy.
Nie ma lipa, nie ma.
Nie ma, nie ma. No i ja w drodze do domu. 2,5 godziny drogi przede mną, 200 kilometrów. Lipa zapakowana. Troszkę wystaje, tak jak widzieliście. Nawet trochę więcej niż troszkę. No ale szkoda mi było naprawdę już tą koronę bardziej zmniejszać, bo naprawdę piękne drzewo. Dla moich Zosiek to będzie coś. Mam nadzieję, że zakwitnie jak najszybciej. Jak nie w przyszłym, to może w kolejnym sezonie, bo jeszcze podobno nie kwitła. Dziwne, no ale nie kwitła, chociaż jest naprawdę duża. Mam nadzieję, że się spodoba moim pszczółkom. Weekend świetny, święto ziemniaka rewelacyjne. Roman nie kapnął się jeszcze, że coś mu tam na lodówce przybyło. Wiem, nie jeden z was też by tak chciał znaleźć takie cudeńko. Chcecie, to może komuś wyślę, nie? Nie ma problemu. Jakoś się dogadamy. Dobra, zjeżdżam sobie.
Skręć w zjazd po prawej.
No i co? Ryb nie było. Niektórzy powiedzą, że nie potrafimy łowić. W końcu łowiliśmy w wannie z rybami. Ale łowiliśmy w wannie z rybami, czyli na komercji, i łowiliśmy w wodzie PZW. Nic nie wyszło. Małym takim pocieszeniem jest to, że nie tylko nam, bo w ogóle coś nie brały przez ten weekend. Zaczerpnęliśmy wiedzy troszeczkę od innych wędkarzy. Też nam było bardzo przykro, że im też nic nie wzięło. Dobra, lecę sobie. Nie śpieszę się za bardzo, pewnie liście się troszeczkę obsuszą, ale wiadomo, że i tak, i tak niedługo by liście z drzewa spadły. Może jeszcze wam pokażę sadzenie tej lipy na tym filmie. Jeszcze nie wiem, co się wydarzy. Ja sobie zasuwam do domu. Zajadę pewnie gdzieś przed godziną 21. Będzie już od 2 godzin ciemno. Taka pora roku. Dobra, to na razie tyle. Do następnego, cześć.